Dziękuję bardzo. Panie ministrze, nic nie ma za darmo. Wprowadzenie tej ustawy spowoduje, że po prostu banki będą musiały składki płacić. I teraz w związku z tym prawdopodobnie to będzie też będą obciążały po prostu tych, którzy mają depozyty w banku. I w związku z tym chciałem zapytać, jak pan przewiduje, o ile się zwiększy koszty kredytów albo oprocentowanie kredytów i z drugiej strony o ile średnio zmniejszy się oprocentowanie depozytów. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze pytania do pana ministra? Nie widzę. Zatem bardzo proszę, panie ministrze.
Panie Marszałku, Panie i Panowie Senatorowie, nie posiadam takich szacunków, ale banki są poddane wolnej grze rynkowej. Banki konkurują o depozyty, jak również konkurują o kredytobiorców. To jest otwarty rynek i nie przewidywałbym tutaj, szczególnie po stronie depozytowej, obniżenia, tym bardziej, że depozyty w porównaniu w ciągu 3 miesięcy od marca do maja depozyty gospodarstw domowych w sektorze bankowym zmalało 3 miliardy w związku z obniżającymi się stopami procentowymi. Bankom pojawili się dodatkowi konkurenci, jeżeli chodzi o stabilne depozyty ludności. To są towarzystwa funduszy inwestycyjnych, czy też inne rodzaje lokat. Także po stronie depozytowej takiego ryzyka nie widzimy. Po stronie kredytowej nie wydaje mi się, jeżeli będzie, szczerze mówiąc, jakieś przełożenie, to bardziej poprzez opłaty, system opłat i prowizji, które banki stosują za wszelkiego rodzaju usługi. Bo równie dobrze takie samo pytanie można by zadać, co się stanie, jak obniżymy opłatę interchange od 1 stycznia do 0,5 z obecnych poziomów 1,2, 1,3. To również wpłynie w jakiś sposób na wyniki sektora bankowego.